Cześć, tu Marcelina, witam Was na moim kanale Altertonative, gdzie uczymy się tworzyć znakomity content na Wasze media społecznościowe. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak robić zdjęcia w pomieszczeniach. Mówiąc o robieniu zdjęć w czterech ścianach, mam na myśli fotografowanie wnętrz oraz ludzi w tych wnętrzach. Czy to na bloga, czy na Instagrama, czy na przykład na strony internetowe albo do magazynu, jeżeli myślimy o zdjęciach komercyjnych. Omówione przeze mnie wskazówki pomogą Wam przemienić amatorskie obrazy w profesjonalny content, który będziecie mogli wykorzystać do stworzenia pięknego profilu, budowania swojego portfolio w mediach społecznościowych oraz do nawiązywania współprac z markami. Wprawdzie na moim koncie na Instagramie nie znajdziecie zdjęć wnętrz, ale za to pojawiają się one na moim blogu. Także jeżeli też jesteście blogerami podróżniczymi, to z pewnością i Wam przyda się ten odcinek. Co więcej, aby było ciekawie i autentycznie, pragnęłam nakręcić ten odcinek w jakimś nietuzinkowym miejscu. I tak się składa, że otrzymałam zlecenie zrobienia materiału dla Domu na Łące, przepięknej agroturystyce tylko dla dorosłych, która jest utrzymana w takim skandynawskim stylu z elementami boho. Mamy tutaj trzy apartamenty położone na piętrze, ogród przechodzący płynnie w łąkę oraz ozdobną szklarnię, w której kręcę ten materiał. Wszystko pokażę Wam na zdjęciach i jako przykłady do przedstawionych przeze mnie wskazówek. Przejdźmy zatem do pierwszej z nich i zastanówmy się, na co należy zwrócić uwagę, aby robić dobre zdjęcia wnętrz. Pierwszy krok do udanej sesji zdjęciowej to przede wszystkim uprzątnięcie przestrzeni, w której będziemy robić zdjęcia. Każdy przedmiot znajdujący się w naszym kadrze powinien mieć swoje uzasadnione miejsce. Nie chodzi o czyszczenie i odkurzanie każdej powierzchni, chociaż i to nie zaszkodzi, jednak ważniejsze jest dobre ustawienie mebli, dekoracji i akcesoriów. Najlepiej wypróbować różne konfiguracje i zrobić jak najwięcej zdjęć, ponieważ czasami dopiero w postprodukcji może się okazać, że jakiś element popsuł nam kadr. Możecie też na przykład na szybko obfotografować całość przy użyciu telefonu, a dopiero później, zerkając na dane kadry, zdecydować, które będą najlepsze, aby zrobić zdjęcia aparatem lub z powrotem telefonem, ale już tak na poważnie. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, zwłaszcza jeżeli robimy zdjęcia telefonem, to wyłączenie wszystkich świateł. Żarówka bowiem zazwyczaj daje takie ciepłe, żółte światło albo zostawia niechcianą poświatę, która może nieatrakcyjnie wyglądać na zdjęciach. Poza tym naturalne światło zawsze wygląda lepiej we wnętrzach. Tak naprawdę powinniśmy unikać fotografowania nawet w południe, kiedy słońce świeci mocno i wysoko, tak jak na przykład teraz. Cień będzie naszym najlepszym sprzymierzeńcem, dlatego dobrze jest robić zdjęcia w pochmurne dni. Na pewno nieraz widzieliście takie profesjonalne zdjęcia wnętrz w magazynach czy na stronach agencji nieruchomości i zazwyczaj są one takie, te kolory są tam takie naturalne i raczej w chłodnym odcieniu. To dlatego, że zostały one zrobione w pochmurny dzień albo kiedy światło słoneczne nie wpadało do wnętrza przez okna. Niezależnie od tego, czy robisz zdjęcia aparatem czy telefonem, do wykonania fotografii wnętrz powinnaś używać statywu. Dzięki temu zapewnisz zdjęciom najlepszą ostrość i unikniesz rozmyć spowodowanych delikatnym ruchem ręki. Po pierwsze, należy dobrze wypoziomować nasz sprzęt. W aparacie ustawimy poziomicę w ustawieniach wyświetlacza, natomiast w telefonie najlepiej jest włączyć siatkę kadrowania. Jak to zrobić? Mówiłam dokładnie w odcinku o tym, jak robić zdjęcia telefonem, do którego link umieszczam tutaj u góry i w opisie do tego filmu. Kiedy nasz sprzęt jest już odpowiednio umocowany do statywu i wypoziomowany, to czas ustawić statyw na odpowiedniej wysokości. Świetnie będą się prezentowały zdjęcia robione z wysokości od mniej więcej naszych bioder do klatki piersiowej, ponieważ wtedy wnętrza będą wydawały się większe. Zdjęcia szczegółów i detali z większym naciskiem na jeden konkretny element, który będzie najważniejszy w kadrze, Mogą być robione z różnych, wręcz nietypowych perspektyw i tutaj polecam trochę poeksperymentować. Ten temat zgłębimy też w kolejnym punkcie. Przysłona w obiektywie określa ilość światła, które do niej wpada i w jaki sposób zostanie wyostrzony kadr. Postaram się to w prosty sposób wyjaśnić. Kiedy robimy zdjęcia całego wnętrza, wtedy najlepiej podnieść wartość przysłony, czyli ustawić ją wysoko, do na przykład f9, ponieważ wtedy wyostrzymy praktycznie wszystko, co znajduje się w naszym kadrze. Z drugiej strony, jeżeli fotografujemy detale, wtedy lepiej zmniejszyć wartość przysłony, na przykład do f1,8, ponieważ dzięki temu skupimy całą ostrość na głównym elemencie, który stanowi najważniejszą część kadru, natomiast całe tło pięknie się rozmyje. A więc podsumowując, im większa wartość przysłony, tym więcej szczegółów zostanie wyostrzonych w naszym kadrze, natomiast im mniejsza, tym większa ostrość na jednym elemencie, który zazwyczaj jest najbliżej, a reszta zostanie równomiernie mocniej rozmyta. Technika HDR polega na zrobieniu trzech zdjęć dokładnie w tym samym miejscu, w tym samym ustawieniu, dlatego będzie nam tutaj potrzebny statyw, ale z różną wartością ekspozycji. W praktyce wygląda to tak, że robimy pierwsze zdjęcie z ekspozycją o wartości 0, następnie obniżamy ją na tyle, aby wyłonić szczegóły ze świateł i analogicznie podwyższamy jej wartość do takiego momentu, aby rozjaśnić światła. Ważne jest tutaj, aby robić zdjęcia w formacie RAW. Dalej praca polega na połączeniu tych trzech obrazów w jeden podczas edycji. Na przykład Lightroom Classic zrobi to za nas automatycznie. Wystarczy, że zaznaczymy wszystkie zdjęcia i klikniemy prawym klawiszem w Photo Merge, a następnie w HDR. I gotowe. A skoro jesteśmy już przy edycji, to jeszcze taka wskazówka. Pamiętajmy, aby zdjęcia wnętrz zawsze bardzo dobrze wykadrować, wypoziomować i dostosować wszystkie piony, aby zdjęcie było bardzo geometrycznie poprawne. Temu zagadnieniu poświęciłam cały rozdział w moim e-booku Przewodnik po Lightroomie, który jest bardzo szczegółowym kompendium wiedzy na temat edycji w tym programie. Niezależnie od tego, jakiej wersji używacie, czy to jest Classic, CC, Mobile, płatnej, czy darmowej. Jeżeli byłoby to coś, co by Was interesowało, to link do mojego sklepu znajdziecie w opisie pod tym filmem. Stosując te 5 wymienionych przeze mnie wskazówek, Wasze zdjęcia robione czy to w domu, czy gdzieś w podróży zdecydowanie zyskają na jakości i będą wyglądały bardziej profesjonalnie. Przyjrzyjmy się teraz przykładowym zdjęciom, które zrobiłam w związku z moim zleceniem w Domu na Łące, a po ich obejrzeniu koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jak się Wam podobają. Następnie przedstawię już ostatnie zagadnienie tego odcinka, czyli jak robić sobie zdjęcia w domu. Do tej pory skupiliśmy się na robieniu zdjęć wnętrzom, czyli w tym wypadku to one są tutaj najważniejszym elementem. A co jeżeli to my chcielibyśmy również znaleźć się w kadrze? Przedstawię Wam teraz kilka wskazówek robienia sobie zdjęć, na przykład w domu. Po pierwsze, umieść swój telefon lub aparat na niskim statywie. Ja na przykład korzystam z takiego od Joby, który ma niskie, elastyczne nogi. Jeżeli natomiast takiego nie posiadacie, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście na przykład położyli swój sprzęt na książkach. Z tej perspektywy od dołu mamy bowiem szansę zmieścić jak najwięcej w kadrze, dlatego sprawdzi się ona przede wszystkim w małych pomieszczeniach. Wypróbuj różne ustawienia przysłony. Jeżeli zastosujesz większą jej wartość, to wtedy zauważysz, że człowiek staje się jakby elementem całej przestrzeni, ponieważ całość jest ostra. Jeżeli natomiast ją zmniejszysz, to wtedy możesz ustawić ostrość na człowieku i w tym wypadku to on będzie najważniejszym elementem całego kadru. Nie ograniczaj się do jednej perspektywy. Wypróbuj różne rodzaje. Na wprost, z boku, flat lay, czyli od góry, jakakolwiek przyjdzie Ci do głowy. I ostatnia porada to pamiętaj, aby robić zdjęcia w pionie, jeżeli zamierzasz je później opublikować na Instagramie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek. Jeżeli tak się stało, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górze i zasubskrybowania mojego kanału po więcej tego typu treści. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia!